Dobrze. Szanowna Rado i wszyscy zebrani. W związku z zaistniałą sytuacją dotyczącą zakupu ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego z napędem 4x4 chciałbym przedstawić stanowisko OSP w Nowym Mieście nad Wartą w powyższym temacie. Na samym początku podkreślę, iż nie chcielibyśmy popadać w konflikt z jednostką w Klęce, która ma podobny cel. Pozwólcie, że przytoczę argumenty, aby przedstawić nasze stanowisko w tej sprawie. Posiadamy samochód z roku 1989, który mimo iż jest młodszy od pojazdu, jakim dysponuje OSP Klęka, jest zdecydowanie gorzej wyposażony. Jego stan techniczny jest znacznie krytyczny. Na wyposażeniu tego pojazdu jest motopompa z 1977 roku, która uniemożliwia przeprowadzenie skutecznej akcji gaśniczej. Świadkiem tego był sam pan radny Marek Mroziński. Podczas wyjazdu do akcji ratowniczo-gaśniczej pojazd ten odmówił posłuszeństwa. Statystyki wyjazdów naszej jednostki oraz jednostki z Klęki. Otóż te statystyki przesłane nam przez Komendę Powiatową PSP w osobie młodszego brygadiera Radosława Pietrzyńskiego wskazują, że lata 2011-2012 wyglądały następująco. OSP Nowe Miasto nad Wartą 151 wyjazdów, OSP Klęka 113 wyjazdów.
OSP Klęka już w 2010 roku składa wniosek do budżetu o współfinansowanie zakupu samochodu bojowego. Ponowiła wniosek w 2011, ponowiła wniosek w 2012. Kłopot będzie z zakupem, jeżeli będą te pieniądze podzielone pół na pół. Tak, wniosek złożony i jeszcze do tego poświadczenie o współfinansowaniu na kwotę 380 tysięcy złotych. Wiadomo, że w dyspozycji Urzędu Gminy mamy 300 tysięcy na dzisiejszy dzień. Na ten cel potrzeba jeszcze 80 tysięcy złotych. Mamy zaplanowane z naszych oszczędności OSP kwotę 50 tysięcy złotych, którą możemy do tej sumy dołożyć. Jak zajdzie potrzeba, postaramy się o pozostałą kwotę. Zrezygnujemy z innych wydatków bieżących w roku 2013. Nie można tego powiedzieć, że jak my sobie radzimy, to radźcie sobie dalej. No, samochód jest do wymiany i na dzisiejsze czasy powinien być nowy.
A ja liczyłem, że koledzy druhowie, wy między sobą się tak po koleżeńsku dogadacie. No stało się źle, że nie zostało to jakby rozstrzygnięcie.
Też przeprowadziłem rozmowę z dyrektorem Jankowskim z Poznania i rzeczywiście ten wniosek to już był za późno, bo wnioski trzeba było składać do końca grudnia. I obecnie jest 15 wniosków na zakup samochodów w Wielkopolsce I dyrektor obiecał, że jeszcze ten jeden wniosek będzie przyjęty, jeśli połowę pieniędzy da gmina, drugą, czy tam straż zgromadzi, a drugą połowę da zarząd wojewódzki. Ale też dyrektor Jankowski obiecał, że jedna straż odpadnie, no wiadomo, ale ta druga ma się nie martwić, bo na drugi rok oczywiście będzie mógł być następny wniosek złożony do województwa i tak samo ta druga straż w tym 2014 może ten samochód otrzymać.
Że dajemy na straż 300 tysięcy, jeżeli ma to wszystkich skłócić, to lepiej te 300 tysięcy przeznaczmy na drogę. W samochodzie już, w tym nowomiejskim samochodzie, o którym my tu mówimy, znaczy motopompa to już jest zabytek i to jest tak, mówi pan Marek, no pojedzie samochód na akcję i nie odpali ta motopompa i kicha. No i nic nie można zrobić. Ten samochód z Klęki ma już autopompę i ma ten zbiornik również no, wyremontowany z innego typu, który zapewnia większą sprawność.
To jakie między nami konflikty są, skoro pan wójt uważa, że między nami non-stop dochodzi do jakichś zgrzytów, konfliktów i tak dalej? Chociażby jeden przykład bym poprosił, żeby przytoczyć.
No mówią mi, przychodzą mi ludzie.
To są minione lata, które odeszły do lamusa.
No to co mówi pani wiceprzewodnicząca, że
Przykładem jest tutaj właśnie, że brak wspólnego zdania, że wy najlepiej wiecie.
Tak, to zróbmy inaczej. Nikt nie będzie wspólnego zdania, to zróbmy inaczej. Podzielmy po te 150 tysięcy, będzie sprawa załatwiona.
To nikt nie dostanie. To nikt nie dostanie. Żadna drużyna nie dostanie.
Kto by nie dostał tych pieniędzy, zawsze będzie jakiś konflikt.